Kto ciebie nie widzi? Dobrą sprawę.
Noniusz, czy tam Bellator, jak wolicie.
Może jakieś specjalne dostałem upgrade pancerza niewidoczny.
<laughs>
No ja teraz powinienem przed tobą się pojawić.
Stealth.
Mijam cię dokładnie w tej chwili.
No nie widzę.
Nie widzisz?
Ciemność, znaczy gwiazdy widzę. No mówię, mam tylko na radarze dwie kobry i to wszystko.
Ja też mam teraz na radarze dwie kobry.
Coś się sypie.
A Zal tu się kręci <laughs> w koło.
W kontaktach też mam tylko dwa kobry. W kontaktach mam też tylko dwie kobry. Ciekawe. No i przed sobą teraz.
Znaczy ja delikatnie podlecę i zobaczymy, czy uderzy w ciebie lekko.
No koło mnie jest Gesar, więc jestem obok niego właściwie. Jeśli widzisz Gesara, on teraz śmignął w dół po kontenery, to już nie zobaczysz. No dobra, spróbuję zasejwować, wysejwować, wrzucę jeszcze 10 kontenerów w przestrzeń i spróbuję wejść jeszcze raz, bo tak to trochę nie będzie miało sensu, nie?
A nie odczuwasz w tej chwili, że jest kontakt z innym statkiem?
Nie.
Ja normalnie w tej chwili zahaczam o ciebie i...
Nic nie ma. Ja też pomajtam i generalnie
Znaczy ja wkleiłem teraz zdjęcie z trzema
nic.
Sorry.
anakondami w jednym.
No nie, no nie widzę was w ogóle.
W tej chwili normalnie uderzasz normalnie we mnie i przesuwasz mnie.
Tak?
No.
<laughs> Co ty?
No tak.
<laughs> Pustka u mnie. A może odlecę kawałek i wrócę w to miejsce. Stoisz przede mną, czy gdzieś z boku, żebym cię nie trafił?
Tak, w tej chwili właśnie jak do przodu dasz, to mnie staranujesz.
Dobra, to zejdę na dół.
Okej, w górę poleciałeś. Znaczy, no, to oczywiście względne pojęcie.
Znaczy... No właśnie, zależy kto jak jest ustawiony. Ostatnio też komuś próbowałem wytłumaczyć. Na 12 do góry. <laughs> W przestrzeni bez punktu odniesienia.
Dokładnie.
No stare przyzwyczajenia z symulatorów.
Dobra, odleciałem. Trochę jeszcze włączę do pola.
To rzeczywiście ciekawe, że różnym osobom <laughs> może to tak wyglądać, nie? Że tak jakby u mnie jesteś, a jednocześnie nie widzisz mojego.
Zaraz włączę frapsa, bo tutaj ciekawe rzeczy się dzieją.
Bardzo.
<laughs>
Jakby ktoś widział, że się za bardzo zbliżam, to krzyczeć. Podlecę pobliżej kontenerów po prostu.
Dobra.
W sumie może teraz mogę zniszczyć bezkarnie Dako.
No spróbuj.
<laughs> Nie będzie mógł się bronić.
Znaczy, ty mnie widzisz, ja ciebie nie, ale spróbuj wyszczelić w kierunku mnie. No, namierz mnie. Zobaczymy, czy w ogóle odczuję twoje strzały.
Dobra, to tylko trochę się oddalę, żeby chłopaków tutaj czasem nie trafić.
Zatrzymam się, poczekaj. No.
Ale tych anakond się tu kręci. <laughs>
Mam nadzieję, że jakaś policja się nie zjawi.
Aha, bo to policja jeszcze kwestia.
Dobra, tylko jedną spróbuję salwę oddać.
Mhm.
Zobaczymy, co się zdarzy.
Czekam. Powiedz kiedy.
Jest 500 metrów. Strzeliłem. Nic? Nie odczułeś?
Nic.
Dostałem karę 100 kredytów.
Aha, to leć do panu i zapłać.
Jak ty spłacisz?
Jestem poszukiwany. Ciekawe, czy mnie za chwilę zaczną atakować.
Nie, nie, tak od razu nie. Za jeden strzał chyba nie. No nie ma. Dobra, ja podlecę, wyrzucę jeszcze trochę kontenerów tutaj, dla kogo potrzebuję i wyloguję się i spróbuję zalogować jeszcze raz. Tak będzie najpewniej i najszybciej, bo tak to trochę dziwnie się robi.
O kurde.
Uderzyłeś.
Fuck.
Co?
Szybko. Bo ktoś mnie staranował.
No wiadomo kto, Dako, tak.
To byłem ja? No co ty, to przecież nikogo nie trafiłem.
Dobra, wyszedłem. <laughs>
<laughs> No to na filmie.
Naprawdę, ja po prostu lecę w pustej przestrzeni. Ale jaja. No dobra.
Ale osłony od razu mi zdjąłeś. To lepsze niż strzał z broni.
Tak? Znaczy nie no, kobry to tam się taranuje w czasie walki, ale jeszcze anakondy nie próbowałem. Wybacz.
Nie ma sprawy.
Teller, ale fajnie się obracać. <laughs>
Tak, i teraz pewnie ja zaraz nie namierzę. Jest.
Jak w ten jezioro Łabędzie Czajkowskiego. <laughs>
<laughs>